Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Polityczna strona Zielonej Góry. Komentarze, opinie, spory. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści. Powtórka o siedemnastej trzydzieści. Tylko na dziewięćdziesiąt sześć F M.
Dziewiąta trzydzieści punktualnie na zegarze. Tomasz Misiak, zapraszam na dzisiejszą rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M. W naszym studium przewodniczący Rady Miasta Adam Urbaniak. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
No i o tym zamieszaniu całym z działką na osiedlu Braniborskim na początek chciałbym porozmawiać. Pan ma własne zdanie wyrobione w tej materii, czy no, na pewno pan ma jakieś zdanie? Natomiast myślę, ale nie wyrobione.
Ale nie wyrobione. Tak, tak. I wczoraj przy okazji sesji, która dotyczyła zupełnie innych spraw, taka krótka, nadzwyczajna sesja Rady Miasta wczoraj miała miejsce. Też mieszkańcy pofatygowali się do ratusza i w czasie tych okresu przed sesją i też po rozmawialiśmy i tam próbowałem też wyjaśnić, czy właściwie wyjaśniłem, że w tej chwili trudno oczekiwać jednoznacznych ocen i jednoznacznego wskazywania winnych, co niestety niektórzy czynią, tak niejako trochę awansem, bez poznania jakby źródeł, materiałów, konkretnych dokumentów.
Wie pan, sami mieszkańcy na osiedlu Braniborskim też twierdzili przy okazji tego spotkania, że nie wszystko jest tutaj czarno-białe i czasami odnosili wrażenie, że trochę też cała sytuacja sprzyja temu, żeby niektórzy zbijali sobie tam pewnego rodzaju kapitał polityczny. On teraz nie jest może jakiś bardzo istotny, natomiast rzeczywiście, kiedy pojawiały się tam różne osoby, nie mówię już tylko i wyłącznie o radnych, ale i o innych osobach związanych z polityką, to mieszkańcy też byli zniesmaczeni tym, że tacy ludzie nagle się pojawiają i biorą sprawy w swoje ręce.
Osobom, które są zainteresowane, zaangażowane w tą, w tą sprawę, pytały się mnie, dlaczego ja na przykład nie wiem o czymś, co zostało napisane w takim czy innym medium, bądź powiedziane w takim, w takiej czy innej rozgłośni radiowej. Ja powiedziałem, że no, jeżeli chcemy dojść do prawdy, to absolutnie źródłem informacji nie mogą być dla nas przekazy medialne i przy całym szacunku, panie redaktorze, nieraz się przekonałem, choć dotyczy to bardziej może mediów pisanych, że moje wyjaśnienia no nie miały się nijak do tego, co następnie było tam przedstawiane, więc zakładam, że w innych wypadkach tego typu, nie chcę powiedzieć przekłamania, bo wątpię, żeby ktoś to, ktoś to robił z premedytacją, no ale takie niedopowiedziane informacje się pojawiły.
Opublikowane, tak jest.
Z tego powodu, żeby rozpocząć jakby, może nie śledztwo, no ale wyjaśnianie konkretnie tego, tego zagadnienia. Dzisiaj będę już zwoływał sesję i określał porządek jej obrad.
Mówimy o sesji zwyczajnej tej, która, która będzie planowo.
Tak, która będzie w najbliższy wtorek. Na wniosek złożony do mnie już jeszcze w sobotę przez szefa klubu radnych Platformy Obywatelskiej pana Roberta Sapę, ale też Komisji Rozwoju. Pan przewodniczący Filip Gryko złożył taki wniosek w wykonaniu jakby tych oczekiwań i zresztą zgadzając się z tym w stu procentach, postanowiłem zaprosić pana rektora na najbliższą sesję, wprowadzając do porządku obrad punkt dotyczący jakby informacji uniwersytetu na temat polityki dotyczącej gospodarowania nieruchomościami, ale tak w ujęciu historycznym, czyli będziemy prosili o informację, jakie nieruchomości od miasta zostały przez, y, przekazane do uniwersytetu, na jakiej podstawie, a więc czy to były darowizny, czy umowy sprzedaży, bo wbrew pozorom ma to istotne znaczenie dla sprawy, o której za chwilę powiem.
Bardzo istotne, naturalnie.
Czy jakieś cele były wskazywane w tych, w tych umowach, jakie z nich, z tych nieruchomości zostały sprzedane, jaka jest ewentualne plany dalej, bo y, dramat tej całej sytuacji jest taki, że mamy do czynienia z pewną taką y, sytuacją beznadziejną w tym sensie, że jeśli ktoś zetnie drzewo, to się go odbudować nie da. Tak? To czasami mamy do czynienia z, możli- z sytuacjami, gdzie jest możliwe, gdyby nawet była taka potrzeba, bo nie wiemy, czy tutaj taka możliwość istnieje, jakby restytucji sytuacji, tak w tej, no niestety, tak, już sporo część tego drzewostanu spadło, więc przede wszystkim chcemy, tak, ale chcemy jakby dowiedzieć się, czy ewentualnie za chwilę nie będziemy mieli innych tego typu ym, powiedzmy ognisk zapalnych i może, żeby z wyprzedzeniem zareagować, to warto takie spotkanie odbyć.
No dokładnie, jeżeli mówimy o tej wielkiej lipie, o której wszyscy mówili, nie do odbudowania.
Mam nadzieję, że pan rektor, czy osoba, którą by wydelegował do udzielenia tej informacji, yy, przyjmą to zaproszenie na radę, tak żebyśmy mogli zacząć yy, rozmowę na ten temat.
Wskażę. Zresztą to wszyscy radni powtarzają, że taka rozmowa jest konieczna, zwłaszcza w kontekście planów uniwersyteckich, o których wszyscy mówią głośno. One przez rektora póki co nie zostały wprost wyartykułowane, ale mówi się o tym, że były park ruchu drogowego również miałby pójść pod młotek jako ten teren, więc tutaj radni mówią absolutnie zablokujmy, klin, zieleni i tak dalej, nie dla bloków w tym miejscu i tak dalej, i tak dalej. To może dotyczyć jeszcze wielu innych działek, które również uniwersytet w mieście posiada. Tak na dobrą sprawę to poza władzami uniwersytetu pewnie nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, która działka gdzie do kogo przynależy.
No i temu miałby, temu miałby służyć ten, ten, to, to spotkanie.
Podobnie jak z działkami prywatnymi.
To jest jakby jeden aspekt sprawy. Drugi aspekt to, o czym powiedziałem, to jest kwestia no, zweryfikowania tytułów, bo to też są tylko doniesienia medialne, dlatego uważam, że trzeba po prostu to sprawdzić na tak zwanych dokumentach, ale z reguły, jeśli jest dawana tak zwana darowizna, to w tej darowiźnie, przynajmniej między jednostkami samorządu terytorialnego, wprost takie ustawa wymaga, aby wskazać cel tej darowizny. Jeżeli cel nie zostanie zrealizowany, to jest podstawa do odwołania takiej darowizny.
A istnieje jakiś okres przedawnienia? Załóżmy piętnaście lat temu darowizna była dla rozwoju uniwersytetu. Dzisiaj okazuje się, że
Nie, tam ponoć było wpisany cel konkretny w związku z rozbudową chyba obserwatorium.
Panie redaktorze, to gdybyśmy teraz weszli w analizę artykułu trzynaście ustęp dwa, bo o nim mówimy, ustawy o gospodarce nieruchomościami, to prawdopodobnie byśmy słuchaczy zanudzili.
I do niczego nie doszli. Bo pewnie interpretacji też byłoby kilka przynajmniej.
Może, by, może być kilka, natomiast generalnie przyjmuje się, że póki cel nie został zrealizowany, póty dar, ten darczyńca ma prawo obdarowanemu tą jego darowiznę swoją cofnąć. Także tutaj powiedzmy do momentu sprzedaży taka, z taką reakcją mógł się uniwersytet liczyć. I teraz jest pytanie, które było stawiane już wczoraj, czy rzeczywiście on zawiadamiał miasto o, o, o sytuacji, czy też nie. Wiele jest niejasności, które też trzeba by było wyjaśnić dotyczących innych wątków, mianowicie jak to było z tym zwolnieniem z tej opłaty za usunięcie tego drzewostanu, bo no mówiąc szczerze, mi się jakoś nie chce wierzyć, żeby Urząd Miasta znalazł podstawę do tego, żeby w tej sytuacji zwolnić, zwolnić z tej opłaty.
Za wycinkę, tak.
To wydaje mi się mało wiarygodne, no ale no to trzeba sprawdzić, skoro są.
Zwłaszcza że z tego co wiem, tym terenem interesowały się różne inne podmioty poza tym deweloperem, który ostatecznie nabył ten teren. Wiele osób analizowało to miejsce pod tym względem, żeby tam wybudować jakieś właśnie bloki na przykład. No i część deweloperów mówiła, to się nie kalkuluje, będziemy musieli zbyt dużo zapłacić za wycinkę drzew. Zresztą no, ci, którzy siedzą w tym temacie, to doskonale potrafią przeanalizować tego rodzaju inwestycje.
No ale tu też dlatego ja myślę, że ta sesja najbliższa posłuży temu, żeby poprosić też pana prezydenta o informację. Tam to spotkanie wczorajsze takie nieformalne, po sesji, no to właściwie mieszkańcy zgłaszali tam przeróżne postulaty. Część z nich jest oczywiście do przyjęcia, przy czym miasto, muszą zrozumieć, nie ma, to co też starałem się wczoraj tłumaczyć w czasie tego spotkania, nie ma instrumentu prawnego, w którym mogłoby teraz z dnia na dzień zaingerować w prywatny proces. No to się umówmy, na to wszystko muszą być przepisy i, i podstawy prawne.
I do tego dobra wola ewentualnie nabywcy, tak?
No tak, no ale to też do to, o tą dobrą wolę nabywcy apelujemy w tej chwili wszyscy, bo może uda się tam jakieś rozwiązanie.
No prezydent wczoraj powiedział wprost, dajmy sobie czas przynajmniej do piątku, do tego czasu porozmawiam z nabywcą tej działki. Na razie nic złego tam się nie wydarzy, będziemy próbowali znaleźć jakieś rozwiązanie. Nawet zasugerował, że być może świetnym pomysłem byłoby to, co zgłosił jeden z młodych mieszkańców tego osiedla, aby to był teren, nazwijmy to, quasi-rekreacyjny.
No tak, no ale najpierw by trzeba było objąć prawo własności.
No właśnie o to chodzi. A myśli pan, że w ogóle to jest, to jest możliwe? Że to jest możliwe, żeby do tego doszło?
To znaczy po to, aby usunąć nawet, powiem, niepokój społeczny to właściwie eufemizm, tak? Bo tam jest bardzo mocne um, są komentarze ze strony mieszkańców, jeśli chodzi o tą sytuację. To ja uważam, że miasto byłoby w stanie chyba zdecydować się na wydatki po to, żeby jakby tą sytuację zniwelować. Natomiast ja chciałem zwrócić na kuriozalność tej sytuacji, mianowicie de facto okaże się, że y, miasto odkupi coś, za co, co wcześniej pozbyło się bez tytułu prawnego, więc jakby ktoś na to spojrzał z boku, to właściwie wołałby prokuratora nie na sytuację obecną, tylko na to, gdzie ktoś najpierw coś komuś oddaje, a potem to odkupuje, więc no to po prostu słabo z boku wygląda.
Nie wzięło wcześniej pieniędzy. Tak. I mówił, że to jest tak, tak. Gospodarka finansami publicznymi. No ewidentnie tu się kłania.
Natomiast no może te okoliczności towarzyszące całej tej sytuacji by, by takie działania usprawiedliwiały. Trzecia sprawa, która wymaga rzeczywiście wyjaśnienia, bardzo konkretny zarzut postawiony wczoraj przez mieszkańców, to jest zapis studium. Ponoć, przy czym ja też tego nie jestem w stanie zweryfikować i myślę, że się urząd odniesie do tego. W studium przewidywało dla tego obszaru zapis dotyczący historycznego obszaru roślinności historycznej, no z jakimiś tam poważnymi zakazami dotyczącymi ingerencji w ten obszar. No i tutaj jakby decyzja o usunięciu drzew pozostaje w takim mocnym konflikcie z tym zapisem, więc to też powinno być wyjaśnione.
Swoją drogą, jeżeli mówimy o historii...
Natomiast jeśli pan redaktor tylko pozwoli, skończę, to ja bym chciał do wszystkich zaapelować o trochę spokoju, bo te emocje naprawdę niczemu nie służą i eskaluje się zarzuty.
Mhm. Oczywiście.
Ja na przykład nie mogę na poważnie brać niektórych zarzutów formułowanych wobec prezydenta, chociażby z tego prostego powodu, że w poniedziałek i wczoraj dowiedziałem się, że całemu zamieszaniu winny jestem ja, ponieważ będąc...
Do tego właśnie chciałem dojść, że tych ludzi winnych jest dużo. Był pan jednoosobową Radą Miasta, więc to pan personalnie odpowiada.
Ale panie redaktorze, ja...
Odpowiada prezydent Kubicki. Wczoraj okazało się, że jeden z waszych radnych, pan Rosik, który zajmuje się na co dzień zielenią, stwierdza na bazie własnego doświadczenia jakieś rzeczy dotyczące tego drzewostanu, mówi o jego walorach i okazuje się, że on też jest tym złym, że w takim układzie, skoro on jest z Platformy, Platforma wtedy współpracowała z prezydentem, to oni wszyscy robią to po to, żeby pokazać, że wcale nic się nie stało, czyli mówiąc kolokwialnie opowiada głupoty, bo on jest ten zły.
Tak, no... Panie redaktorze, dlatego ja mówię, to, to jest jakieś szaleństwo i żebyśmy na tym zapanowali. Ja, wydaje się, mnóstwo cierpliwości wczoraj wykazałem, no bo to jest trudna rozmowa. Ja się nie dziwię emocjom mieszkańców, oni dzwonili też, też do mnie, ja się staram wszystko wyjaśnić, wszystkie sprawy
Oczywiście.
próbować no tak jakby naświetlić od tej strony, jakiej, jakiej mogę, pokazać podział kompetencji pomiędzy Radą Miasta i urzędem, wytłumaczyć się z tego, co ja robiłem przez trzy miesiące, no ale na y, pomówienia, i to mówię szczerze, to formułowane świadomie y, z wyrachowaniem, bo to wszyscy, którzy, wszyscy, którzy to mówią, byli wcześniej radnymi, doskonale wiedzą, że Rada Miasta nie ma nic wspólnego z decyzjami dotyczącymi usuwania drzew, czy z decyzjami dotyczącymi yy, warunków.
Bardzo trudno się rozmawia z takimi argumentami. Kazimierz Łatwiński wczoraj w tym studiu powiedział mniej więcej tak. Wszystkiemu winny jest też system, który był no, eksperymentalnie trochę wprowadzony, bo gdybyśmy my nadal byli radnymi, gdyby kadencja rady była dłuższa, to nigdy nie pozwolilibyśmy na to, żeby doszło do tego rodzaju sytuacji. Już abstrahujemy tutaj od dat, kiedy zostały podjęte konkretne decyzje, kiedy tereny zostały sprzedane, tak.
Znaczy, nawet nie wiem. Ale absurdalność tego zarzutu po prostu jest obezwładniająca, bo to nawet nie wiadomo, jak to tłumaczyć. No, je, jeżeli urząd wydaje decyzję, to obojętnie, czy to będzie rada jednoosobowa, stuosobowa, dwudziestopięcioosobowa, to yy, rada o tym nie wie. Rada się dowiaduje właśnie z reguły w sytuacjach, gdzie jest już jakiś niepokój, tak, jest, jest interwencja i czy ci radni zakładają, że ja bym wtedy nie interweniował, gdybym o tym wiedział?
Kryzysowych.
No, na litość, miejmy jakieś opanowanie tego. Zarzut kolejny, że będąc jednoosobową radą nie rozszerzyłem obszaru tego parku braniborskiego, który Rada uchwaliła kilka miesięcy wcześniej.
No to rozszerzenie byłoby potężne i dosyć dziwne tak naprawdę terytorialnie, bo, po, bo w parku by mielibyśmy wielkie osiedle domów po drodze.
No, ale to, na, ale nawet jeśli tak, to, to gdzie byli oni? Tak? To gdzie byli oni przez cały ten czas i poprzedniej kadencji, i przepraszam, czy w czasie, kiedy była trzymiesięczna przerwa w wykonywaniu mandatów, to co, zamknęli się w piwnicach, tak? I, i, i wyłączyli telefony, nie...
No wie pan, łatwo jest formułować tego rodzaju argumenty, które zyskują też poklask u wielu osób, tak?
Ale to też, to jest, to jest wyjątkowo przykre, tak trochę na zasadzie żaleń, no ale jesteśmy dorośli, wiadomo, no to polityka. Ale ja myślałem, mówiąc szczerze, że są jakieś granice instrumentalnego wykorzystywania argumentów z przysłowiowej czapy, ale widzę, że te granice się coraz bardziej przesuwają.
Wie pan, że paradoks historyczny, właśnie to chciałem wcześniej powiedzieć, polega na tym, że to miejsce, kiedy pierwotnie powstało, mówię o wieży Braniborskiej, było punktem obserwacyjnym. Nie było tam praktycznie żadnych drzew i nigdy ich nie miało być, bo było to miejsce, które pokazywało piękną panoramę Zielonej Góry. Podobnie możemy mówić o palmiarni. Drzewa, które w tej chwili zasłaniają z palmiarni, oczywiście z górnego piętra nie jesteśmy w stanie to widzieć, które zasłaniają widok na Zieloną Górę, na ratusz, na, na te trzy wieże, nazwijmy to w ten sposób. Ich też kiedyś nie było i nigdy nie miało ich tam być, bo wszyscy zachwycali się wtedy tym, że jest to cudowne miejsce pokazujące panoramę miasta i unikat w skali e, ogólnopolskiej, czy wtedy jeszcze ogólnoniemieckiej. Natomiast no, paradoks historyczny, tak? Drzewa wyrosły i tyle. Teraz bronimy drzew. Nikt nie zapomina o pierwotnym przeznaczeniu jakby tego wszystkiego.
No tak. Aczkolwiek ja mieszkając w Zielonej Górze i to przez jakiś czas mieszkając na osiedlu bloków jednorodzinnych, na osiedlu słonecznym, no czy teraz już na, bardziej na obrzeżach, no to jednak należy zrozumieć jakby potrzeby mieszkańców obcowania z zielenią, tak, w bliskiej okolicy i, i tu jest jednak spore wyzwanie.
Absolutnie.
No to przecież w programie wyborczym podkreślali radni, w tym radni Platformy Obywatelskiej, ten program Zielona Zielona Góra, no to po prostu wydaje mi się, że nie wiem, czy polityka uniwersytetu nie, no, nie przeciwstawia się tym jakby potrzebom i tym, i tym programom. I, i stąd jakby wracając do punktu wyjścia, myślę, że warto wysłuchać informacji przedstawicieli uniwersytetu.
Tym bardziej, że rektor nie podejmuje wszystkich decyzji jednoosobowo, ma senat uczelni z grupą fachowców, którzy też decydują w tej materii.
Nie, nie, na, na pewno. I to też, żeby sprawa była jasna, broń Boże, nie należy formułować jakichś zarzutów wobec Uniwersytetu Zielonogórskiego co do jakiegoś też rozmyślnego niszczenia miasta. Broń Boże, no to po prostu musimy dowiedzieć się, czy, czy można, jeśli są kolejne tego typu plany, jakoś rozwiązać to no inaczej, tak żeby się nie narazić na, na kolejne tego typu kontrowersje.
No pojawiały się już głosy, że komisja, która powstała, ta komisja umownie nazwijmy ją do spraw zieleni w mieście, powinna być z automatu rozwiązana, bo po co jest komisja, która powstała miesiąc temu, a teraz mamy tutaj takie kwiatki. Są też tacy radni, którzy, którzy mówią głośno w ten sposób.
No to, to też jest jakby dowód na brak albo logicznego myślenia, albo momentami wręcz złośliwość, bo przecież to jest jasne, że mówimy o sytuacjach, które się wydarzyły znacznie wcześniej, a komisja powołała, była powołana zupełnie nie tak dawno. Poza tym, no, gdyby ktoś przeczytał jakby zakres przedmiotowy działań tej komisji, to by wiedział, że to są raczej kwestie opiniodawcze dotyczące planów. No, ja nie wiem, czy tak postanowiono, żeby każdy dokument dotyczący warunków zabudowy, zagospodarowania terenu, czy decyzję w przedmiocie, tak, usunięcia drzew był opiniowany przez tą komisję.
Był opiniowany przez tę komisję, tak?
Może to jest jakiś pomysł, tak, bo y, też miejmy świadomość skali wniosków o usunięcie takiego czy innego drzewostanu wpływa, podejrzewam, miesięcznie kilkaset. Natomiast może trzeba ustawić jak, jak, jakąś granicę, od którego poziomu, prawda, skali tych, tej ingerencji w zieleń ta komisja byłaby angażowana. Natomiast ja myślę, że to jest właśnie argument po to, żeby dla tej komisji znaleźć nowe zadania, a nie argument po to, żeby wylewać dziecko z kąpielą i ją teraz likwidować jako Bogu ducha winną, tak mówiąc uczciwie.
Żeby ją rozwiązywać. Powiem panu, że dzisiaj rano spacerowałem z psem po lesie, po lasku takim nazwijmy to.
I przeszło mi to przez myśl, zacząłem się zastanawiać, patrząc na te wszystkie drzewa, które są, tam są, jak sam bym zareagował, gdybym się dowiedział, że za miesiąc przyjadą tu buldożery, wytną to w pień albo ewentualnie wytną to, co muszą wyciąć i postawią kilka bloków. Oczywiście no, w tym miejscu akurat to nie wchodzi absolutnie w rachubę, ale nie wiem, jakbym się zachował jako mieszkaniec.
To pan nie wie, panie.
I to jeszcze taki, który, który <laughs> bo to też prawda, który myśli o tym, że z jednej strony wiem, że miasto musi się rozwijać, wiem, że są dziesiątki, setki ludzi, którzy wprowadzając się do takiego miejsca, nie zastanawialiby się nad tym, czy tam wcześniej rosło drzewo, czy też nie i pewnie byliby w stu procentach zadowoleni, że mieszkają w pięknej okolicy. Podejrzewam, że gdyby na osiedlu Braniborskim wy-, wybudowano w końcu te bloki, to ci ludzie, którzy kupiliby je tam, bo rozumiem, że nikt by ich nie zmuszał do zakupu, też byliby zadowoleni z tego tytułu, że mieszkają w takiej, a nie innej okolicy, inwestując jakieś własne pieniądze w tego rodzaju rozwiązanie. Więc tutaj no, zawsze jest bardzo trudno wyważyć rację, rację w danym momencie i te racje późniejsze.
To prawda, natomiast tak już uogólniając tą naszą dyskusję, rozwiązanie jest jedno, może nie idealne, ale wydaje się najlepsze. To są plany zagospodarowania przestrzennego. To jest trudny proces, wbrew pozorom, też długotrwały, bo najpierw Rada podejmuje uchwałę o przystąpieniu do planu, następnie są opracowywane dokumenty planistyczne, następuje wyłożenie, mieszkańcy zgłaszają uwagi. Tu generuje już się konflikt, tak? No, nie tylko pomiędzy mieszkańcami z danego sąsiedztwa, ale też potrzebami, załóżmy, miasta, potencjalnego inwestora w kontekście nieruchomości sąsiednich, ale ten proces, nazwijmy to pewnej kłótni, pewnego wyważania, yy, wyważania stanowisk jest opisany pewną procedurą. Uwagi rozpatruje prezydent, jeśli się z którąś nie zgodził, to ona idzie do rady. Tam na radzie jest jeszcze raz ta dana uwaga weryfikowana i tym sposobem w granicach jakichś procedur zostaje ustalona zasada, ta, która powinna być trwała.
Wypracowany efekt końcowy, tak.
I mimo że jest to takie jakby proszenie się o kłótnię, przygotowanie takiego planu, szczególnie w miejscach kontrowersyjnych, to jednak już kiedy ten, nazwijmy to kompromis, czy no uchwała zostanie w trybie demokratycznym przyjęta, ona jest tą konstytucją urbanistyczną dla danego obszaru i wszyscy wiedzą, na czym stoją.
I powinno być obowiązującą.
I to jest, wydaje się, no, taki postulat jakby na przyszłość, czyli po prostu uchwalać plany.
To na sam koniec jeszcze kilka słów no, w przyjemniejszym, myślę, że zdecydowanie temacie, ale przy okazji też nieco nawiązującym do Uniwersytetu Zielonogórskiego. Pani premier Ewa Kopacz dzisiaj będzie gościć w Zielonej Górze. Myśli pan, że jednym z punktów wizyty będzie ogłoszenie powstania kierunku lekarskiego na Uniwersytecie Zielonogórskim?
Nie mam pojęcia, panie redaktorze, ale...
Są tacy, którzy mówią, łącząc różnego rodzaju fakty, kto wie, czy przypadkiem właśnie tak nie będzie. Dużo się dzieje w tej materii, to wszyscy wiemy o tym, tak?
Tak, no to jest, to, to jest, znaczy mamy i lobby, i mamy antylobby, ponieważ tutaj jakby najbardziej zaangażowaną w tą sprawę bezwzględnie, myślę, jest pani poseł Bożena Bukiewicz, z którą kilka razy na ten temat rozmawiałem, no to No rzeczywiście okazuje się, bo z punktu widzenia naszego regionu, naszego miasta i myślę, że wielu młodych ludzi, nawet niekoniecznie z Zielonej Góry, w kontekście zapotrzebowania na studia medyczne, to by była bardzo dobra wiadomość, dlatego ja nie mogłem się nadziwić, kiedy pani poseł mówiła, że naprawdę są środowiska, którego, które sobie tego wcale nie życzą i to niestety ze względów czysto merkantylnych, bo to jest jakaś konkurencja dla innych środowisk tutaj w Polsce.
Mamy, mamy potężne lobby, mamy, mamy tych, którzy za... No są.
W moim przekonaniu to jest zachowanie na zasadzie psa ogrodnika, ponieważ yy, choćby z tego, co, yy, o czym rozmawiam z córką, druga klasa liceum, ona oczywiście, oczywiście, nie oczywiście, nie ma jakichś ambicji studiowania medycyny, ale w tym środowisku młodzież, nie, nie, ma zupełnie jakby inne zainteresowania.
Może za dwa lata będzie miała.
I natomiast no, ma znajomych, którzy o tej medycynie myślą, więc no, wszyscy żyli w przekonaniu, że to będzie jakaś dobra wiadomość i to myślę, gdyby ten kierunek udało się stworzyć, to dla naszego miasta będzie to no, absolutnie, absolutnie dobra informacja. No ale czy tak będzie, to ja niestety, panie redaktorze, nie wiem. To musimy, musimy poczekać.
No to nam pokażą najbliższe godziny i będziemy wiedzieć już za jakiś czas, czy rzeczywiście ta wizyta łączy się między innymi z tak, no co tu dużo mówić, dobrą informacją dla rozwoju Zielonej Góry i Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Tak, tak, bo to...
Adam Urbaniak, przewodniczący Rady Miasta, był dzisiaj gościem rozmowy na dziewięćdziesiąt sześć F M. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu za uwagę.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Polityczna strona Zielonej Góry. Komentarze, opinie, spory. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści. Powtórka o siedemnastej trzydzieści. Tylko na dziewięćdziesiąt sześć F M.